Cześć kochani, dzisiaj trochę o tym, czy dom z poddaszem, czy z piętrem, czy może parterowy. Myślę, że to jest takie bardzo, bardzo podstawowe pytanie, na które wiele osób się zastanawia po podjęciu decyzji, że chce budować dom. No i się zastanawia właśnie na temat tego, jaki to dom będzie. Jak wiecie, my się zdecydowaliśmy na budowę domu parterowego, ale niech Was to nie zmyli. Sądzę, że moje podejście jest dosyć obiektywne, a nie subiektywne z racji tego, że właśnie ten dom parterowy budujemy i właśnie w nim siedzę. Na wstępie powiem, że jesteśmy bardzo zadowoleni z decyzji, ale dostrzegam też sporo minusów takiego rozwiązania, o których właśnie tutaj dzisiaj opowiem. Na wstępie chcę powiedzieć, że każde z rozwiązań tak naprawdę ma swoje plusy, ma swój urok, ale ma też swoje minusy i ma też rzeczy, które trzeba zaakceptować, żeby być z tego rozwiązania i z ostatecznej decyzji zadowolonym. Powiem może coś, o czym chyba jeszcze tutaj na kanale nie mówiłam, ale naszym pierwszym wyborem na dom i po podjęciu właśnie decyzji o budowie było to, że zaczniemy budować dom z poddaszem użytkowym. Dla zainteresowanych był to projekt gotowy z Archon i nazywał się Zdrojówki G2. Był to dom z poddaszem użytkowym, z dwustanowiskowym garażem. No i właśnie był taki dosyć fajny, zgrabny i generalnie bardzo nam się podobał. Troszkę rzeczy na pewno bym zmieniła, jeżeli byśmy tamten dom budowali. No i też takim w zasadzie największym elementem, który zadecydował o tym, że zmieniamy projekt i że chcemy go troszeczkę po swojemu rozrysować, było to, że jednak wolałabym mieć otwartą kuchnię. Otwartą kuchnię na salon, z tego względu, że uważam, że taka kuchnia jest bardzo fajna do integracji z domownikami i do tego, żeby uczestniczyć w tym życiu codziennym, a nie żeby się zamykać gdzieś tam za ścianą. Natomiast ta kuchnia w Zdrojówkach bardzo mnie urzekła. Ona była taka bardzo przytulna, mimo wszystko można powiedzieć półotwarta, bo gdzieś tam wychodziła na ten salon. No i bardzo mi się podobało wyjście z kuchni na taras, na ogród. I takie rozwiązanie też aktualnie mamy w naszym domu. Za mną jest jedno okno, ja w ogóle siedzę teraz w kuchni. Tutaj możecie zobaczyć podejścia do zlewu. Pod oknem będzie zlew, a po mojej lewej stronie jest okno i właśnie wyjście na taras. Jeżeli oglądacie nas pierwszy raz, to serdecznie zachęcam do subskrypcji kanału i do rozejrzenia się na naszym kanale. Drugi film na naszym kanale, który powstał już bardzo dawno temu, To film, gdzie oprowadzam Was po naszym domu i pokazuję, jaki mamy układ pomieszczeń. Co prawda jest on troszeczkę nieaktualny, bo wtedy nie mieliśmy jeszcze wylewek, ani żadnego ocieplenia. Tynki chyba już były, tak, tynki były, nie było też bramy, ale generalnie układ pomieszczeń można sobie zobaczyć. I jeśli chodzi o dom właśnie parterowy, to my jesteśmy bardzo zadowoleni z tego rozwiązania, natomiast chciałabym tutaj porozmawiać o minusach takiego rozwiązania. Może zacznę od tego, o czym na pewno dużo osób myśli i na pewno jest to czynnik, który ma bardzo duży wpływ na to, jaka ostatecznie zostanie podjęta decyzja, to koszty. Ja, słuchajcie, mimo tego, że są różne opinie na temat właśnie domów, które się buduje, no to uważam, że jednak mimo wszystko dom parterowy może wyjść troszeczkę drożej niż dom z poddaszem. O tym, dlaczego tak sądzę, to za chwilę, ale warto też, myślę, przy tym punkcie wspomnieć o tym, że nie można tak naprawdę porównywać domów, które są różne, zupełnie różne. Czyli jeżeli będziemy porównywać sobie dom parterowy, który ma powiedzmy prosty kształt, jest to standardowa stodoła z dwuspadowym dachem i do tego weźmiemy sobie dom z poddaszem użytkowym, który ma mnóstwo balkonów, jakichś wykuszy, ma nieregularny kształt i generalnie jego bryła nie jest bryłą prostą, no to może się okazać, że taki dom z poddaszem wyjdzie nam drożej. Natomiast jeżeli będziemy porównywać domki o w miarę możliwości prostych kształtach z dachem dwuspadowym, na przykład jeden i drugi przypadek, no to myślę, że jednak ta parterówka może wyjść troszeczkę drożej. Z racji tego, że mamy więcej dachu, który jest bardzo kosztownym elementem domu, więcej konstrukcji tego dachu, która również jest kosztowna, no i więcej samych fundamentów. Niektórzy też wspominają o tym, że w poddaszu użytkowym, przy domu z poddaszem użytkowym mamy okna połaciowe, które są niesamowicie drogie i tak, zgadzam się z tym. Natomiast pamiętajmy, że możemy wybudować dom bez takich okien i są naprawdę układy pomieszczeń, które sprawiają, że nie potrzebujemy okien dachowych, to jest raz, a dwa, że zastanówmy się też, czy w domu parterowym, jeżeli mamy parterówkę, nie mamy chęci, żeby zrobić sobie wszystkie okna do ziemi, wszystkie okna wielkie, duże przeszklenia i tak dalej, żeby z każdej strony móc wyjść na ogród. Myślę, że to też jest taki element, o którym warto wspomnieć. Okna są bardzo drogie, jeżeli chodzi o duże przeszklenia, także tutaj myślę, że Pod tym kątem jest naprawdę dosyć sporo zmiennych. No, bezapelacyjnie dom z pełnym piętrem wyjdzie nam tutaj najdrożej. No i generalnie porównując koszty takie nawet tego stanu surowego zamkniętego z jakichś stron z projektami, to zawsze ten dom z piętrem o podobnej powierzchni użytkowej będzie kosztował najwięcej. Myślę, że też dlatego ten dom jest najrzadziej wybierany w ogóle i najrzadziej brany pod uwagę, bo jest po prostu drogi. Ale jeżeli komuś zależy właśnie na takim oddzieleniu stref i oddzieleniu pięter, no to ja bym się zdecydowała zdecydowanie na właśnie taki dom z pełnym piętrem, ponieważ nie za bardzo lubię skosy. Może nie tyle, co nie lubię, bo jakby sam efekt tych skosów mi nie przeszkadza. Uważam, że ma to swój klimat i swój urok i sprawia, że pomieszczenie jest bardziej przytulne. Natomiast ja jestem bardzo praktyczną osobą i jeżeli jest pomieszczenie, które ma dość wysoką ściankę kolankową i jest ustawne, to ok. Natomiast no, są projekty, gdzie naprawdę pomieszczenia są totalnie nieustawne przez skosy. Skos jest na przykład z dwóch albo z trzech stron. Takie projekty też się zdarzają. I dla mnie na przykład coś takiego zupełnie by nie było do zaakceptowania. Bardzo często się zdarza, że na przykład jest garderoba, która po podłodze ma, nie wiem, 8-10 metrów. Tak naprawdę okazuje się na końcu, że nie jesteśmy w stanie tam nawet zmieścić szafy z wieszakami, bo zwyczajnie nie ma po prostu na to miejsca i nie ma w jaki sposób jej umieścić i możemy dać tylko jakieś takie niskie półeczki, bo inaczej po prostu nie ma możliwości. Natomiast niestety, jeżeli chodzi o domy z pełnym piętrem, to bardzo często jest to niemożliwe, żeby taki dom wybudować na działce z racji jakiegoś miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego albo na przykład warunków zabudowy, które określają ściśle kąt nachylenia dachu i na przykład wtedy już nie możemy wybudować takiego domu z piętrem, z płaskim dachem. Albo określają ściśle wysokość budynku, a bardzo często te domy z piętrem są wysokie, więc już tutaj nie jesteśmy w stanie tego osiągnąć. Dlatego ogromnie ważnym jest to, żeby zapoznać się z warunkami, jakie są na danej działce, żeby po prostu nie wtopić i żeby się nie okazało później, że nie możemy wybudować sobie domu, o którym marzyliśmy i który planowaliśmy. No ale dobra, zacznijmy od początku. Jakie są plusy domu parterowego? Jeśli chodzi o plusy, no to jest to na jednej powierzchni, nie musimy latać pomiędzy piętrami i właśnie tak jak wspomniałam wcześniej, możemy sobie z każdej strony domu wyjść na ogród i to dla nas jest niesamowity komfort i ogromna wartość dodana.
My, szczerze mówiąc, tak jak mówiłam na samym początku, chcieliśmy na początku zdecydować się na dom z poddaszem. Natomiast jak poszliśmy do naszego projektanta i stwierdziliśmy, że chcemy coś tam jednak w tym naszym projekcie gotowym, którego jeszcze nie kupiliśmy, pozmieniać i pytaliśmy go właśnie, czy mamy zakupić ten projekt gotowy, czy może rozrysujemy sobie coś samemu. No to właśnie powiedział, że jeżeli chcemy, to możemy kupić gotowy projekt i on nam go zaadaptuje, jeżeli <laughs> chcemy, to możemy zrobić indywidualny, wiadomo. Natomiast on na naszym miejscu 3 razy albo i 5 razy się zastanowił, czy chcemy na pewno budować dom z poddaszem. Spotkanie odbywało się u niego w domu, gdzie pokazał nam ze swoją żoną, że zobaczcie, mamy dziecko, to jest nasz salon, a tak naprawdę jest to pokój dziecięcy, tak? Bo wszystko jest po prostu tutaj, bo nie chce nam się latać z góra dół, góra dół. I to był jeden z argumentów oczywiście, który podali i powiedzieli, że drugi dom na pewno wybudowaliby parterowy. I ja bardzo często spotykam się z taką opinią, że pierwszy dom to jest dom z poddaszem, bo chcemy mieć tą jasną, oddzieloną strefę prywatną i sypialnianą od tej części takiej dziennej i publicznej, <laughs> jeżeli można to tak nazwać, takiej dla gości. No i jeżeli chodzi o drugi dom, to bardzo często buduje się już dom parterowy. Znamy kilka takich przypadków, w zasadzie dwa, osób, które właśnie wybudowały dom piętrowy z poddaszem, a później wybudowały dom parterowy. No i myślę, że coś w tym jest i to nie wynika z tego, że chce się wybudować dom parterowy na starość i na stare lata, tylko po prostu z wygody. Dom to jest miejsce, w którym chcemy z reguły odpoczywać, spędzać miło czas. A jeżeli chodzi o budynki z poddaszem, no to oprócz tych skosów, o których już mówiłam, no to myślę, że największym minusem no oczywiście są schody w takich budynkach. I tutaj nie chodzi mi o to, że jest to problem, aby 2 czy 3 razy, czy 15 razy bardziej w ciągu dnia się po tych schodach przejść czy przebiec, bo to nawet na zdrowie nam wyjdzie. Myślę, trochę ruchu nikomu jeszcze nie zaszkodziło. Natomiast bardziej chodzi mi o takie praktyczne względy typu przenoszenie jakiegoś odkurzacza, noszenie prania. Bardzo często gdzieś tam pralnię się robi na dole, a nie u góry, więc jeżeli robicie dom z poddaszem, to ja myślę, że lepszym rozwiązaniem, jeżeli chcecie robić pralnię czy pralkę, zrobić ją po prostu u góry, bo raczej u góry będziecie się rozbierać, tam gdzie łazienka, tam gdzie sypialnia, a na dole, no to tak naprawdę wiecie, no Co możecie zrobić z praniem? Jedynie wynieść je na zewnątrz. Także no jest tego latania, czy to właśnie z odkurzaczem, czy to z mopem, czy to z praniem. I uważam, że po prostu jest to niewygodne na dłuższą metę. Bardzo fajnie schody można zaaranżować, więc tutaj o względach estetycznych jakby nie będę rozmawiać. Myślę, że schody to jest nawet ozdoba domu. Niektórzy twierdzą inaczej, to ja uważam, że schody naprawdę mogą być ogromną ozdobą całego domu. Jeżeli są umiejscowione w jakimś fajnym miejscu, to naprawdę mogą stanowić taki centralny element domu. Bądź też mogą mieć swój klimat taki, jeżeli są gdzieś umieszczone w poboczu domu, gdzieś w jakimś zaułku, to też mogą mieć taki swój klimat tajemniczy trochę. Więc myślę, że schody są fajne, ale dość niepraktyczne. I moim zdaniem to jest taki największy minus, właśnie schody i skosy. To jest największy minus domu z poddaszem. Reszta moim zdaniem jest super. Super jest to, że można sobie dosłownie oddzielić właśnie te strefy pomiędzy prywatną a taką dzienną. I to jest, myślę, że super rzecz. Można na dole sobie umieścić jakiś gabinet dla na przykład ewentualnych klientów, a u góry jest już nasza zupełnie prywatna strefa, do której raczej goście no nie chcemy, aby wchodziły. Też to może być fajne oddzielenie dla rodziców i dzieci, że na przykład na dole rodzice mają swoją sypialnię i powiedzmy łazienkę, a u góry rządzą dzieciaki. To też jest super, więc myślę, że taki dom naprawdę ma swój klimat. Ja zawsze jak byłam młodsza i w dzieciństwie gdzieś tam jeździliśmy do osób, które mają dom z poddaszem, to zawsze mi się to podobało, że właśnie są schody, u góry coś się dzieje takiego tajemniczego, gdzie może nie do końca rodzice słyszą i widzą, co się dzieje. Także dla mnie jako dziecka to było super. No i tak jak mówiłam na początku, też chcieliśmy z takiego rozwiązania skorzystać. Ale jednak przeszliśmy na rozwiązanie z parterówką. No właśnie ze względu na to, żeby nie mieć skosów i żeby nie mieć schodów, żeby wszystko mieć na jednym piętrze. I generalnie na chwilę obecną, jaką widzicie teraz, czyli jesteśmy w trakcie budowy, no to dla nas to rozwiązanie jest ok i nie żałujemy. Natomiast są też pewne minusy, o których warto wspomnieć. Na pewno dom parterowy nie nada się na bardzo malutką działkę, z tego względu, że nie oszukujmy się, ale zajmuje o wiele, wiele więcej miejsca. No i w naszym przypadku my mamy działkę 1100 metrów, nasz dom ma 150 metrów i dla nas to jest ok.
Nie uważamy, abyśmy mieli mały ogród. Większość czasu wychowywaliśmy się w bloku, więc dla nas nawet kawałek ogródka jest czymś super. Także myślę, że na spokojnie to miejsce, które nam zostało, będzie dla nas wystarczające. No i pamiętajmy też o tym, że ktoś ten ogród musi obrobić, ktoś wokół tego musi chodzić, ktoś to musi zaaranżować. No i generalnie coś tam sobie trzeba zaplanować, więc myślę, że tyle miejsca, ile mamy, dla nas będzie idealnie. Może nawet wciśniemy gdzieś jakąś wiatę, ale to pewnie zobaczycie w następnych odcinkach, jaki mamy plan na ogród <laughs> w jakiejś dalekiej przyszłości. Ale na pewno warto to zaznaczyć, że dom parterowy zajmuje ogromną ilość miejsca na działce i jeżeli macie działkę powiedzmy 600 metrów, no to dom parterowy na pewno myślę, że będzie tutaj odpadał i nie będzie to odpowiednie rozwiązanie. Warto też wspomnieć, że domy parterowe raczej są małymi domami, w sensie takim, że raczej nie zaleca się budowy domu parterowego powyżej tam 180-200 metrów. Z tego względu, że wtedy tworzą się dosyć długie korytarze, jeżeli ta powierzchnia jest większa. Ciężko jest oddzielić te strefy właśnie dzienne od prywatnych. No i troszeczkę ten dom właśnie może się stać takim efektem hotelowym, że mamy długie korytarze i tu drzwi, tu drzwi, tu drzwi, tu drzwi. Myślę, że to jest słaby efekt. W naszym domu uważam, że udało nam się bardzo fajnie to rozwiązać. My nie mamy długich i ciemnych korytarzy. U nas bardzo fajnie to wyszło, natomiast nasz dom nie jest duży. Ma 150 metrów, z czego ponad 30 to jest garaż, także samej powierzchni użytkowej jest tam około 115-120 metrów. I myślę, że bardzo fajnie nam to wyszło, ale nie wiem, jakby to wyszło, jeżeli chcielibyśmy się zdecydować na dom 200 metrów. Myślę, że tutaj naprawdę trzeba by było dosyć mocno pokombinować. Chociaż nawet przy takich mniejszych domkach jak nasz, 150 czy tam 100 metrów, zdarza się, że te parterówki są w taki sposób, mają taki układ rozmieszczony, że bardzo słabo to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o korytarze. Długie, ciemne korytarze z każdej strony drzwi. Nie wygląda to, myślę, za ciekawie. Przy parterówce i właśnie jeśli chodzi o te oddzielenie stref, uważam, że jest dużo większe wyzwanie, jeżeli chcemy te strefy sobie oddzielić. Jest to możliwe, ale trzeba tutaj zaznaczyć, że to nie jest tak wyraźne jak w domach z poddaszem użytkowym czy z piętrem. Jednak te schody to jest taki konkret i takie oznaczenie, że tam już jest inna strefa, że w domu parterowym ciężko jest coś takiego osiągnąć. Ostatnio widziałam taką inspirację chyba na Pinterestie, gdzie były takie duże szklane drzwi i jakby za tymi drzwiami szklanymi toczyła się ta prywatna część domu.
No maksa mi się to spodobało i nawet przez chwilę myślałam, żeby tutaj u nas coś takiego zrobić, ale myślę, że mamy jednak troszkę za małą powierzchnię, żeby aż tak szaleć, ale na pewno jest to jakiś pomysł na aranżację właśnie wnętrza w domu parterowym. Takich bardziej konstrukcyjnych rzeczy. Myślę, że w domach parterowych niestety, muszę przyznać, marnuje się miejsce. Chodzi mi o to miejsce na górze. Tam mamy bardzo dużo miejsca niewykorzystanego tak naprawdę. My się zdecydowaliśmy na budowę domu w technologii konstrukcji dachu wiązarowej, żeby było szybko, sprawnie i bezproblemowo. Nam na tym miejscu nie zależało, bo my generalnie nie chcieliśmy budować jakiegoś wielkiego domu, no ale trzeba przyznać, że to miejsce tam u góry jest i ono jest tak naprawdę zmarnowane. Nad częścią domu mamy oczywiście taki strych, takie poddasze nieużytkowe, na które możemy wyjść, mamy wyłaz i tam jak najbardziej możemy sobie składować jakieś pewne rzeczy. Tam mamy też ograniczenie na metr kwadratowy co do wagi, to określa konstrukcja dachu, ale generalnie no, tego miejsca jest tam sporo. I gdybyśmy zrobili dom w technologii takiej zwykłej, jeżeli chodzi o konstrukcję dachu, i zrobilibyśmy tam zwykłą więźbę, no to mielibyśmy naprawdę sporo miejsca i tak naprawdę moglibyśmy to wykorzystać i zrobić z tego dom z poddaszem użytkowym. No taka była nasza decyzja, że nie potrzebowaliśmy tego, nie chcieliśmy tego i zdecydowaliśmy się na zupełną prostą parterówę. Myślę, że to był dobry wybór. Na chwilę obecną w miejscu życiowym, w jakim jesteśmy, jest to ok. Mam nadzieję, że jeżeli nas przybędzie kiedyś, być może, być może nie, zobaczymy, no to też będzie spoko, bo mamy 3 pokoje plus dosyć spory salon, także myślę, że się pomieścimy w trójkę albo i nawet w czwórkę. Jak dojdą do nas może jakieś psy czy koty, to też nie powinno być problemu, więc myślę, że taki domek jest po prostu wystarczający, no ale muszę przyznać, że to miejsce u góry jest po prostu zmarnowane. Dajcie znać, co sądzicie, jakie według Was są plusy i minusy danego domu. Dajcie znać, czy myśleliście kiedyś o domu z pełnym piętrem. Myślę, że jest to świetne rozwiązanie i że naprawdę można tam bardzo fajnie pokombinować. Jeżeli u góry nie ma tych skosów, no to myślę, że naprawdę jest tam co robić i można poszaleć. Ja o takich najistotniejszych rzeczach dla nas, myślę, wspomniałam. Myślę, że w miarę obiektywnie podeszłam do tematu i myślę, że jest to spowodowane tym, że tak naprawdę my dosyć mocno się zastanawialiśmy, jaki dom wybrać i dosyć długo analizowaliśmy właśnie te plusy i minusy danego rozwiązania. Ostatecznie padło na dom parterowy. <laughs> Ostatecznie, tak jak wspomniałam, jesteśmy z tego zadowoleni i mam nadzieję, że będziemy zadowoleni jeszcze przez długie, długie lata.
No i cóż, czekam na Wasze komentarze z informacją, jaki domek Wy byście wybrali, jaki domek wybraliście. No i czy się w ogóle zastanawialiście pomiędzy tymi dwoma rozwiązaniami, bo oczywiście są też takie osoby, które od razu wiedzą, że ta technologia i ten typ domu, no nie? Także w tym filmie to wszystko. Czekam na Wasze informacje. Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!